Czcigodni bracia kapłani, tak licznie tutaj obecni ku wielkiej mojej radości. A razem z wami chcę pozdrowić tych, myślę, że około 100 albo i więcej innych kapłanów, którzy też szerzej otworzyli dzisiaj swoje serce i w tych dniach, abyście wy mogli być tutaj, bo przy tym braku kapłanów i przy tej pracy ustawionej często na styk, gdy jeden z was chce być na jakimś spotkaniu pozaparafialnym, to muszą inni natychmiast więcej obowiązków i pracy i posługi wziąć na siebie. Bądźcie pozdrowieni, mądrzy i gorliwi duszpasterze. I wy wszyscy siostry i bracia, którzy jako organizatorzy tych spotkań tutaj też jesteście, was pozdrawiam, duchowni i świeccy, w szczególny sposób samorządowcy Choszczna na ręce pana starosty tu obecnego, bo to wasze otwarcie od ponad roku czasu, to już ponad rok temu padło zapytanie do Choszczna, czy możemy na to miasto liczyć. Oczywiście tak. Rok czasu pracy, przygotowań i narastającej radości sprawia, że atmosfera tych dni jest właśnie taka radosna, bezpieczna i ewangeliczna. Drogie siostry zakonne, na czele z siostrami ze Zgromadzenia Uczennic Krzyża, podkreślam ten charyzmat, uczennice Krzyża, niosące w sobie nie smutek, ale radość i szczególną otwartość na pokolenie młode i na rodziny, ale i wszyscy, którzy ze zgromadzeń z życia konsekrowanego tutaj jesteście, którzy towarzyszycie i przewodzicie, którzy się wspólnie modlicie i uczycie modlitwy, sławicie Boga i uczycie sławić Boga. Bądźcie pozdrowieni. I wszyscy siostry i bracia, drodzy młodzi przyjaciele, w szczególny sposób nasi goście z Niemiec i ze Szwecji, ale i wy, którzy jesteście na co dzień aktywni we wspólnotach parafialnych, bo każdy i każda z was chce sercem swoim coś więcej poczuć, coś więcej przeżyć, coś więcej dać swojej parafii, swojemu środowisku. I dlatego jesteście w Duchu Świętym aktywni we wspólnotach, w grupach modlitewnych, w ruchach, w stowarzyszeniach. To wy jesteście tym zaczynem, a jednocześnie tym dynamizmem i tą siłą, życia duszpasterskiego, które jest dziś i które będzie jutro w tej części Europy, w tej części Polski, w tej części zachodniego Pomorza, w naszej archidiecezji. Bądźcie pozdrowieni. Oto dzisiaj Słowo Boże zabrzmiało chyba taką kwintesencją swojego przekazu, w którym jest i obudzenie, i zachwyt, ale też i zawierzenie. Jest obudzenie, bo oto sobie uświadamiamy po raz kolejny zresztą, na co dzień sobie to dzień po dniu wciąż na nowo uświadamiamy, że Bóg istnieje i że Bóg jest Panem tego świata i jest Panem dziejów świata. I że to jest jedyna logiczna wersja istnienia świata. I że to jest jedyna sensowna i dobra koncepcja świata, w której jest obecny Bóg, dobry, wszechmocny, przedwieczny, chociaż zdradzony przez szatana i zdradzany często przez człowieka, a przecież niezmiennie kochający. Jest w tym to zadziwienie i to nowe uznanie tej spójności spojrzenia na świat przez pryzmat istnienia Boga Stwórcy, Boga Zbawcy, Boga, którego ojcowskie dłonie na wszystkich czekają. Jest zatrzymanie się przy Jezusie Chrystusie. Wcześniej jest pewien zachwyt tym Bogiem, który stworzył świat. W psalmie dzisiaj wyśpiewaliśmy: będę Cię sławił, Boże mój i Królu, bo Pan jest łagodny i miłosierny, dobry dla wszystkich. Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył, bo skoro On stworzył cały ten świat i Ciebie, i mnie, to przecież jesteśmy z Jego tchnienia i Jego miłość nieustannie nam towarzyszy. On widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. Myśmy to naruszyli, popękało to wszystko z naszej ludzkiej winy, a przecież Bóg nieustannie widzi ten swój pomysł i zachwyca się tym, co uczynił, i chce z nami razem naprawić to, co my zniszczyliśmy. Dlatego z tą perspektywą biblijną patrzymy i wołamy: niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi święci. Cel sobie stawiamy, do jakiego świata zmierzamy, jaki świat chcemy zbudować, jaki świat chcemy po sobie, kolejnemu pokoleniu w ręce i w serca i w umysły przekazać.
Zwieńczeniem tego zachwytu są słowa z Apokalipsy. Nowa ziemia, nowe niebo, nowe Jeruzalem, nowy lud, stworzony przez Boga na nowo, ale dlatego, że człowiek pozwolił się na nowo stworzyć. I tym zwieńczeniem i słowem zawierzenia jest spojrzenie na Jezusa Chrystusa. Nie ma innego Zbawiciela, nie ma innego pośrednika, nie ma nikogo innego, kto by przerzucił pomost od tej nadpsutej, popękanej struktury ziemi w jej duchowości i w jej codzienności i nieba, które jest wciąż źródłem życia, źródłem piękna, źródłem radości i źródłem siły. Tylko Jezus Panem jest, bo tylko On z nieba przyszedł po to, aby tu dać zaczątek nieba i otworzyć nam wszystkim drogę ku tej pełni życia, prawdy, zgody, uczciwości, miłości, którą chce Bóg na nowo w tę ziemię wpisać. I to jest ta tajemnica Królestwa Bożego.